Siema, siema, witam wszystkich na dzisiejszym odcineczku. Dzisiejszy odcinek jest z one v one z Wizem i dzisiaj sobie zagram z Malunem.
Ja.
Jeśli chcecie wystąpić w takim oto odcinku, musicie wejść, dołączyć na mojego Discorda Bobaki Bobaka, link jest w opisie. I wtedy tutaj wchodzicie na kanał Kod Bobak i tutaj musicie wpisać, wpisać oczywiście kod Bobak w sklepie Fortnite i później musicie wysłać screena, że kupiliście coś z tym kodem. Jak kupiliście, dostajecie taką oto rangę, wspieram z kodem BOBAK. Wtedy tutaj w one v one odcinek wpisujecie swój nick, jak tutaj te osoby podane. Wtedy wybieram jedną osobę z nich i gracie one v one odcinek. I jeszcze dajcie subika i lajka, to ja wam życzę miłego oglądania. Dobra, jak myślisz, gramy, przypominam, do ośmiu. Jaki będzie wynik, uważasz?
Myślę, że będzie osiem cztery.
Dla kogo?
Oczywiście, że dla mnie. Ego dla mnie.
O, dobra, to czekaj gościu, widać, że tutaj się trochę... Oj, ja tutaj ślizgiem się trochę posunąłem. Tak samo jak ty. Oj, chilluj. Chilluj, chilluj, chilluj. Ja se, ja sobie uciekam, uciekam.
Nie, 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 ja, wydaje mi się, że ja nie muszę. Wydaje mi się, że ty tylko uciekać będziesz. Właśnie tak.
To sobie boksika zakręcę.
No ty tylko łokciki będziesz kręcił dzisiaj. Oj.
Ile to ma?
No.
Nie, jak ty żyjesz?
jeden H P.
<laughs> Nie, nie, ja ci... Ile ty masz? No, jeden H P na serio masz?
Tak.
Nie, to jest żart.
A to dziwne, bo ja miałem po dodaniu tych pięćdziesięciu jeden H P, czyli zabiłem cię po śmierci. No to co, BOBAK, szykujesz się na szybki tam osiem cztery czy nie?
Laki masz. Co? Ta, osiem cztery. osiem cztery to nie wiem, ty sobie możesz, kurde, kolegą grać, a ja nie jestem twoim te...
No tak będzie, zobacz. O, ja wiem, że ty w klockach Lego takie wyniki liczyłeś.
Ta. Nie no, kurde, ja się ślizgam. Ja, ja, ja za dużo dzisiaj grałem już, ja już słaby jestem dzisiaj. Coś...
Tak, a ja dopiero wbiłem do gry.
Dobra, patrzcie, patrzcie jak go oram. Pa, robię taki unik, siup, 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 a naprawdę robię tak.
Nie uda ci się. Oj, udało ci się jednak.
Już się spodziewał się, widzisz? Jestem magiczny.
Tego się nie spodziewałem. Dobra, spokojnie, ty tam piluj bombę w tym boksiku swoim.
Okej. Nikt nie pytał.
Nikt nie musiał. W Polsce obowiązuje wolność słowa, jakbyś nie wiedział.
Artykuł pięćdziesiąty czwarty, tak, każdy zna.
No właśnie.
Ale nie każdy go stosuje. Na przykład ja.
No, na przykład ty go nie stosujesz. O, ty tu jesteś.
Nie, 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 nie.
Dobra, chłopie, ja rozumiem, że ty metowcem jesteś. I w ogóle, i wszystko, ale przesadzasz.
To on mnie widzi, jak ty mnie widziałeś?
No.
Nie no.
Dobra, BOBAK, cringe.
Ja się skuliłem, nie było mnie widać. On, on cheatuje, wallhack.
Dobra. No Bobuś.
Dobra, cicho bądź. Pa, jak cię zniszczę.
Spokojnie.
Ej! O, jak zetowałem sobie fajną. Dobra, gdzie jesteś? Siup, siup.
Ja. Nie wiem, ja mam tak wolne edity.
Kurde.
Nie wiem.
To nie... Uuu, ale bombę dostał!
Dobra, widzę, że kod BOBAK to ty masz wpisany, bo przecież kiedy dajesz jak...
<laughs> Nie no właśnie, wygasł mi ostatnio i dlatego zacząłem trafiać, wiecie?
A.
Ale, ale wypiszcie, nie bądźcie zgubni.
Do żłoba to nie wiem, czy ty nie powinieneś być wysłany. W tej grze oczywiście.
Co jest? Ja nic nie trafiłem! Ale co w widzicie?
No.
Wygasz mi kod BOBAK i nic nie trafiam.
No, ja chyba jeszcze mam wpisany. Ewidentnie.
Zostaw mnie, zostaw mnie, nie bij mnie.
Nie, będę cię bił. A i to? Ja pierdzielę.
Widzicie, mam nie wpisany, mam, nie mam wpisanego kodu BOBAK i mnie wbiją od razu. Tak to działa. <laughs>
Oczywiście, że tak.
Pa, jakie trika mu robię. O kurde, jednak triczek nie wyszedł.
Ja ty zrób, jak edytujesz. To już będzie sukces, bo...
Co? Nie, nie, on mnie skacze, on jest pijany.
Dobra. No i co, do budynku będziesz wchodził? Czy nie? Weszłeś?
Już jestem.
Weszłeś. Ja pierdzielę.
O!
Ty się elinujesz wszędzie, gdzie możesz. O! Nie, ej, nie mam przeładowanego. Uciekaj. Daj mi przeładować bronię. Nie lecz się tam. Nieprawda. Gdzie ty jesteś? Nie, ja pierdzielę.
Co jest? Ale... Ale, ale cię zniszczyłem.
Dlatego nie podskoczyłeś.
Podskoczyłem!
Nie, ja widziałem to.
Halo! Nie! Jest nagrane, chłopiec, podskoczyłem, proszę replay.
Po odcinku dograna scena.
<laughs> Tak, tak.
Dobra, przeorany. Łatwo, BOBAK.
Dobra, zaczynamy tryhardować, patrzcie, budujemy dwa boksiki. O kurde, ej, nie edytuję się.
Ta, nie umiem ściany zedytować. Rozumiem, rozumiem.
Cicho! Co ty jesteś?
Dobra, ale ja mam zero P, ty masz tysiąc czterysta.
No.
No właśnie. To co idzie nie tak?
A kto pytał?
Nikt nie musiał, ja już mówiłem, jakie są prawa w Polsce.
Uhuhu!
Daj mi biga wypić.
Chilluj, ja idę sobie tylko po skrzynkę.
Ja pierdzielę, BOBAK znowu do domku wchodzi.
Ale był dwa tydzień temu, był cztery dni temu odcinek. To jeszcze nie śledzisz kanału, chłopie.
Dobra, ale tam... Nie no, po prostu...
Co?
Czekaj. Po prostu wtedy mówiłeś to, że z krzakami, a teraz nie mówiłeś z krzakami.
Uciekamy.
Daj tego żłoba zostaw, kopie.
Jaki żłobek, to jest Madbeast.
Ty jesteś Mad Beast.
<laughs> Ja jestem mad... Ale... Patrzcie widzowie, to jest dla kontentu.
A. Dlatego giniesz. Ha, dobra, już rozumiem, o co ci chodziło.
Dobra, weź, idź na...
Ale ja, ja, ja udaję padowca.
Ty nie musisz udawać.
Taka, <laughs> okej. Dobra, widać, że ping masz mniejszy. Nie, nie, nie.
Nie tylko ping. <laughs> Gdzie co?
Przemyśl swoją odpowiedź, zanim zdecydujesz się na... Oj.
O, co, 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 co? Co się stało?
No już killa nie miałem.
No.
Inicjacja to teraz na tobie jest przeprowadzona. Oj, może nie? Oj, jest problematycznie.
Uuu! BOBAK movement.
Zostaw ten daszek. Ja bym cię już mógł zabić, ale oszczędziłem cię.
Urat. <laughs> Ale nie umiem strzelać.
Żeby ten film osiem minut chociaż twój miał.
No, ty lepiej, żebyś osiem minut prosił o wolność.
Oho, kurde.
Uuu, to zawiodło.
Dobra, i ty do mnie mówisz, że ja jestem palowcem, nie? Później.
No po prostu chłopie, dwadzieścia godzin kowaka dziennie.
Ta, jak Godiot. Nie, no spadaj z tym P M-em swoim. Kto się uczył tego?
Patrzcie, patrzcie jak on jest ła- patrzcie jak on jest łatwy. Tak, tak.
Spokojnie.
Tu robimy taki daszek, o jednak nie wyszło. Dobra. Siup.
No właśnie.
No nie.
Dobra, ja mam pomysł. Ty nie możesz dostać za mnie fraga. A jednak dostaniesz. Nie, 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 nie! Ja to widzę, ja to widzę.
Nie ma!
A nie mam maców. Dobra.
Nie trafię! Dobra, dead.
<laughs> Ja pierdzielę.
Już było blisko. Ale łatwo z tobą. Widzowie, mamy taką taktykę. Patrz, patrzcie, patrzcie, tak robimy. Tak.
A twoja taktyka wygląda tak, że po prostu spamić będzie.
I patrzcie, robimy tak. Siu!
Ja rozumiem, że ty nauczyć pływać się planujesz, ale nie, nie udaje ci się. Utopisz się prędzej. Zostaw tego. Okej, ja ci dałem więcej, jest dobrze.
Nie, bo ja.
Nie.
Ja jestem na sto gościu.
No ja też już. No dawaj, BOBAK edity.
No kurde, ale gościu, jak ty spamisz, to naprawdę pocałuj się w dupcie.
H P to jest typowy... Oho, no to ja jestem po prostu meciarzem. Gdzie ty jesteś? Nie? Dobra. Oj, to nie twoje, nie moje.
Nie twoje.
No, no, no. Dobra, nie trafiłeś.
Jak miałem to trafić? To było niemożliwe.
BOBAK, piluj bombę, bo i tak nic nie zrobisz teraz.
Nieprawda, bo ty nic nie zrobisz.
Ja cię biję kewa i co?
Nie, nie masz psychy mnie spikaksować.
No nie mam. Ty sam się zabijasz.
Spadam, spadam. A ty, czyli ty mnie nie zabiłeś, czyli nie wygrałeś. Czyli nadal jest.
Jak nie wygrałem, jak mi punkta naliczyło?
Nie. Nie, nie, nie. A masz killa? Nie masz.
Oczywiście. Ale masz brzydką A W P. Tak małą jak...
O.
A nieważne, nie dokończę.
O, ta bo akurat jest mega długa, <laughs> ale dobra.
<laughs>
O. Dobra, widzowie, patrzcie. Rider trzy sześć cztery, jak, jaki on ma nick?
O kurde, tak to nie, BOBAK to jest niebezpieczne.
O! No scope!
Ja pierdzielę!
<laughs> Ja mu dałem do skopa sto osiem.
Już miał klip być robiony.
Trzeba zagrać tak. Dobra, gramy tak sobie. Widzowie, mamy szarą snajpę. Musimy go nią zabić.
Dobra, ja nie podchodzę do ciebie, póki masz chili flasha, bo słyszałem, że rzucałeś. O.
No, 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 no.
I co? A, ale ty masz timing perfekcyjny, ci powiem. Ja się chowam i trzy sekundy później strzelasz. Ja. Oj, trafił.
O, co zawiodło gosteczku, koleżko mój?
Co za player.
Łup, ciup.
O kurde. Nie! Dobrze. Nie!
Nie, ja spadłem na sam dół.
Kiedyś cię znajdę. Dobra, bo będziesz miał prawa autorskie.
<laughs> Tak, tak będzie.
Ja to pięknie śpiewam.
O kurde, ja się ślizgam. Nie, to...
No to... Oj! Nie, nie, nie! Jest sytuacja krytyczna. Nie, nie, BOBAK. Dzięki za splasha, by the way.
O, naprawdę dostałeś tego splasha?
Nie.
No. To fajnie.
Ale fajnie by było. Zainstowałeś mi fotkę. Czy ty kolapsujesz? Nie.
Nie, tylko tak mi się wydaje. O kurde, nie, nie.
O, jest! Ale laser poleciał.
Już maców nie miałem, to, to nie fair.
Ale pewnie inteligencja ta co twoja. W sumie nie ciężko jest taką osiągnąć.
No. Ja aż tak wysoką to jest naprawdę trudne, niemożliwe wręcz. Co?
Oj kurde, Bobuś! Chodź tu.
Wiesz co? Tak zwane... Mam haja, a ty nie.
O, tak zwany high ground retake, który się nie udaje.
<laughs> Retake.
<laughs> Retake. Ja, to twoje. O, tego się nie spodziewałem.
No, jeszcze chcę.
Mógłbyś wychillować. Wychillować. O kurde, nie kolapsuj. Ścianą.
Ty cheatujesz.
No i co? Nieprawda. Ty nie masz matów.
Nie, bo ty.
Nie boję ty. Nie!
<laughs> Ja cię zabiłem, nie!
Takiego farta mieć jak Bobak.
Nie, nie, nie. Jakby ktoś chciał kiedyś, Malun by wam proponował duo. Nigdy. On jest tak tragiczny. Widzicie, co on robi? Nie no. Totalny umfał dla niego. O, dobra, lutujemy szybciutko.
Nie no, chłop jeszcze na statku jakimś pirackim się respi. Ze swoich czasów. Padaj mi z tego statku, marynarzu. Marynarzu P. No chodź, chodź, chodź. Dobrze.
No więcej spleszy niż to kurde leczenia.
Dobra, tam nie obchodzi mnie to. O kurde.
O, mini.
Ja będę na H G siedział tylko.
Ej, to donate jest! <laughs> Mi się nie wyszło coś.
<laughs> Ja bym się bardziej śmiał, gdybyś ty chciał potkę ten wypić, a tam nejda rzucasz sobie do boksa.
Coś tam masz, wiesz?
Dobra.
O, pa, ej, pa, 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 pa. Teraz wklej Mongrala i zobacz, kurde, jakim koksem jestem. O kurde, <laughs> nie!
Ta Mongraal to quituje Fortnite'a.
Na pierwszej edycji się zblokowałem. Dobra, pa, pa.
Ty też powinieneś squitować jak Mongraal. Tak uważam.
O kurde, nie, nie wstawiaj tego, okej? Dziękuję.
<laughs> O! O! Proszę! Nie gin! Nie. Nie, ja!
O! Co, co, co się, co, co, co zawiodło?
Nie byłeś wychylony! Cheater! Cheater!
Co zawiodło?
Cheater! Cheater!
Tarpuję do zona sobie. Dobra.
A, tarpuj. Ty w końcu tarper jesteś.
Czyli pięć minut do zona.
I co, czekamy tak? Proponował? A, no, twoja ulubiona mapa w końcu i twój red.
Zaskoczę, zaskos, zaskoczę cię czymś.
A?
Widzicie to, widzowie? Co ja mam w broni?
To masz? Nie wiem, ty masz to, kurde!
<laughs>
To jest jeszcze szybsze od tego P M A.
No.
Padaj z tym.
A ja mam to i to!
No ty to tam... Bo I Q jedynie nie masz.
Dobra, dawaj. Dawaj do boksika.
No? Nie, bo ja nie mam nawet... Jezus, ja przegram z tobą, jak ja mam taką broń. A, może nie? Nie trafiłem cię! Dobra, dostałeś...
On jest tak słaby.
Hmm, dobra, ale dostałeś tego hita. Ty jesteś nade mną? Nie, pode mną. Siema.
Ta broń jest gówniana.
A, no i co? Przejechany. Było brać?
Ej, przepraszam, a to, to twoja wina.
Oczywiście, że nie.
O nie, on się teraz tam zrespił.
Nie.
Ale on nie umie lutować, tam jest ulepszona skrzynka.
Oj, no ja nie umiem. Nie, spadaj z tymi nejdami, ja wiem, że ty po nejdy idziesz. Ja cię chłopie niszczę tą bronią właśnie. Nie, żartowałem.
Przechodzi przez ściany, cheaterze.
Nie, to ty.
Nie, bo ty.
Nie, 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 Bobuś. Ja rozumiem, że meta jest taka, a nie inna, ale nie musisz jej nadużywać aż tyle.
Okej, ale naprawdę nikt nie pytał. I teraz czekaj, szybko go nie niszczymy ziomka.
Nie, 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 nie. Tak nie możesz, tak nie możesz. Tak możesz, tak możesz akurat.
Ej, tak. Nie.
To ty padłeś? Maców nie masz, masz. Szkoda. Przydałoby się, żebyś nie miał. W sensie nie to, żebym ja ci źle życzył czy coś, ale...
Dobra, nie wierzysz we mnie.
Spodziewałem się tego, bo ty zawsze to robisz, ale oczywiście wszystko pisane jest wcześniej i musiałem to zrobić.
Ale go zbym...
O kurde. O, to mamy deda, widzowie.
O, ktoś tu maców nie ma. O, o tu jakieś beczki! O, full sto na sto? Niemożliwe.
Padaj, Bobak. Ja <laughs> Dobra, ale to wszystko przez twoje oszustwa.
No i widzicie, oczywiście ja wygrałem, nie słuchajcie go, nie słuchajcie go.
Oszustwa twoje.
Ja wygrałem, widzicie, wygrałem, zniszczyłem przeciwnika do zera.
Wszystko przez twoje oszustwa.
Może tutaj jeden był ten, do zera zniszczyłem przeciwnika. I jeśli wam się spodobał ten odcineczek i ogólnie chcecie w niej wystąpić, to wpiszcie kod BOBAK, jeszcze jakiś subik możecie zostawić. I napiszcie w komentarzu, kto zostawi w komentarzu wykrzyknik Malun Bambik, dostanie serduszko. Prawda, Malun?
Nie.
Nie, prawda, dostanie. Więc żegnam was wszystkich i nara, tylko nie zabiję.
Nie zabijesz.
Słuchaj, BOBAK traf, dobra.
Nie tym razem.
A to was żegnam, do widzenia.